Witam Was serdecznie. W tym filmiku chciałam Was zaprosić na wymiankę z Gosią i żeby nie przedłużać, żeby filmik nie był tak długi jak ostatnio, to zaczynam. Może zacznę od największych produktów, największych gabarytowo. To są dwa produkty z Lumene. Pierwsze to jest żel do mycia twarzy do skóry mieszanej i tłustej. I on wygląda tak, to mamy 200 ml. I kolejna rzecz to jest tonik, również do skóry tłustej i mieszanej. Oba produkty są z serii Matte Touch. Kolejnym takim większym produktem to jest mydełko z Korres, rumiankowe. Nie jestem pewna, czy to jest właśnie mydełko do ciała, czy mydełko po prostu, czy też może być używane do twarzy. Ale też ostatnio kupiłam chyba pastę, trafiłam na pastę z Korres w TK Maxie, więc fajnie będzie po prostu sprawdzić kilka produktów z Korres. Tutaj na pewno się doczytam później, czy ono jest też do twarzy ewentualnie, czy tylko do ciała. Przechodząc dalej, tutaj dostałam takie trzy błyszczyki. Dwa są z Essence, jeden jest z Isadory. To jest Essence, ten maleńki, <laughs> to jest Essence Stay With Me w odcieniu 02 My Favorite Milkshake i on wygląda na ręce tak. Na moich ustach go w ogóle nie widać. Także kolor piękny, ale no niestety u mnie. Ale na pewno sprawdzi się na jakieś inne może pomadki, bo odcień mi się bardzo, bardzo podoba. I to jest ten kolor. Później tutaj mam dwa takie błyszczyki, których nie otwierałam i nie chcę ich na razie otwierać, bo po prostu mam tyle tego, że część chociaż muszę skończyć. Jeden to jest XXXL Shine. To jest Essence w odcieniu 08 Glamour to Go i on prezentuje się tak. Może tak będzie go lepiej widać. A jeśli nie, to po prostu musicie sobie zerknąć na Google na zdjęcia. I ostatni błyszczyk to jest Isadory 31 Pink Nectar i on wygląda przepięknie tutaj w opakowaniu. Nie wiem jak na ustach, ale ogromnie mi się podoba. I to było na tyle, jeśli chodzi o pielęgnację ust. W międzyczasie chciałam Wam pokazać jeszcze, co dostałam od Gosi takiego niekosmetycznego. Bardzo lubię takie właśnie mini prezenty niekosmetyczne też.
To jest taki, nie wiem do końca, czy to jest chyba raczej jako bransoletka, tak mi się wydaje. To jest chyba taka bransoletka i tutaj mamy Fashion by Glitter na takim różowym sznureczku. Idziemy dalej. Szybko, szybko, szybko. Idziemy dalej, żeby filmik nie trwał długo. Taki bronzer, o który poprosiłam Gosię, to jest bronzer z Izadory. Ja Wam zaraz pokażę. W ogóle on ma tutaj 35 gramów, jest olbrzymi. I zaraz Wam pokażę, jak on wygląda w środku. On w środku wygląda tak. Po prostu olbrzym. A jeśli chodzi o kolor, to kolor wygląda... Tutaj go widać. Tutaj. O. On oczywiście wiadomo, że inaczej będzie wyglądał tak po prostu na gołej skórze, a inaczej jak nałożę coś pod spód. Dostałam też 3 lakiery. Jeden lakier to jest lakier z Essie. To jest mój pierwszy produkt z Essie, który tutaj wygląda jak czarny, ale to nie jest czarny kolor. To jest odcień Wicked. I jeszcze nie miałam okazji go próbować, także nie wiem, jak długo się trzyma i w ogóle. I dostałam dwa takie lakiery marki Kicks Makeup. I jeden to jest w takim odcieniu stalowym, a drugi to jest w takim odcieniu, ten to jest w takim odcieniu liliowym. Ten już próbowałam, bardzo ładnie wygląda. Nawet dosyć długo się trzyma. I to by było tyle, jeśli chodzi o lakiery. Dostałam, wow, gdzie lecisz? Dostałam dwa moje ulubione żele do brwi. Właściwie to jest jeden, tylko w dwóch sztukach. To jest Lumene Eyebrow Control w odcieniu, to jest chyba jeden odcień brązowy, ale je uwielbiam, po prostu są najlepsze. I tutaj lecąc dalej. To jest z Yves Rocher. To jest seria arganowa bodajże. Jeden to jest skrab do ciała, a drugi to jest balsam do ciała. Takie oba w rozmiarze 30 ml i one wyglądają tak. Jeszcze ich nie używałam, także... O, mój lakier już się całkiem zdrapał.
Tak, co jeszcze? Tutaj taki balsam do ciała również z Yves Rocher, próbka 30 ml. I to jest z masłem karité, czyli z masłem shea. On wygląda tak. Niestety niewiele miałam, jakby nie miałam okazji jeszcze ich wszystkich wypróbować, tych produktów, więc nie wiem, czy lubię, czy nie lubię i tak dalej. Produkt, który już miałam okazję wypróbować i który jest naprawdę bardzo fajny i kolor, i to, jak długo się trzyma, i to, jak się nakłada, to jest eyeliner z Essie 04 I Love New York City. I może Wam pokażę tak. I tutaj ma taką już dziurkę od mojego pędzelka. Jedyny problem to jest usunięcie tego eyelinera. Ja po prostu no, trochę się namęczyłam, żeby go usunąć. No ale kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, która jest znana każdemu, a ja niestety nie miałam okazji nigdy jej wypróbować, nie miałam okazji nigdy jej mieć jeszcze, to jest Essence zestaw do brwi. Już nie będę Wam pokazywała w środku, bo każdy wie, jak to wygląda. Dwa cienie z Gosha. Jeden to jest w odcieniu Butterfly, a drugi to jest 08 Aquatic. Butterfly wygląda tak, on jest taki bardziej fioletowy, a Aquatic to jest taki bardziej morski, taki niebiesko-zielony. Po prostu taki morski kolor. Też ich jeszcze nie otwierałam. Próbki perfum. O, próbki perfum. Próbki Miss Dior. Miss Dior to jest próbka wody toaletowej. To jest próbka wody z Yves Rocher. Jakaś różana. Coś z różą. To jest 5 ml. A może Wam pokażę buteleczkę, jak ona wygląda. Coś tutaj jest na pewno różanego. Bardzo fajna buteleczka. I ostatnia to jest próbka wody toaletowej Issey Miyake bodajże. I tutaj mamy taką nazwę, po prostu jakiś tam woda kwiatowa, o coś takiego. I to już próbowałam, bardzo mi się podoba, więc jeśli gdzieś upoluję taniej, to może będzie mi dane ją kupić.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o te próbki. Dalej, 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 dalej. Dostałam dwie kredki, obie czarne, obie miniaturki i obie takie super fajne. Oj, ten mój paznokieć, wybaczcie. Jedna to jest Max Factor 020 czarna, a druga to jest z Estée Lauder Double Wear 01 Onyx. Obie czarne. Mogłam pokazać jak... O. Zaraz pomaziam. Tam, tam. O. Tutaj ta to jest Onyx, a ta obok to jest Max Factor. I ostatnim jakby etapem są takie próbki saszetkowe. I co tutaj dostałam? Dostałam próbkę maseczki czekoladowej. Szkoda, że nie mogę jej powąchać, ale mogę Wam pokazać. Mam nadzieję tylko, że to nie jest maseczka rozgrzewająca, bo rozgrzewających nie mogę używać. Ale jest tutaj napisane: głęboko oczyszczająca i nawilżająca czekoladowa maseczka błotna do wszystkich rodzajów skóry. Wypełniona naturalnymi składnikami. Tutaj między innymi mamy minerały z Morza Martwego, masło shea. I to jest ta pierwsza maseczka. Druga maseczka to jest maseczka do włosów. I to jest do włosów suchych i zniszczonych z ekstraktem z winogron i proteinami zbóż. Jeśli sobie to dobrze przetłumaczyłam. Więc to są te dwie maseczki. Tutaj takie małe maseczki to są, nie maseczki, tylko małe próbki. To są Dermacos, krem matujący z Farmony. To jest krem matujący z Farmony. To jest Neovadiol z Vichy. Nie wiem, czy to jest do mojej skóry. Teraz nie będę tego analizować. Tutaj jest krem nawilżający z Yves Rocher, taka próbeczka. Tutaj mamy Evidence, to jest chyba próbka wody toaletowej dla mężczyzn. No popatrzcie, nawet coś dla mężczyzn mi się trafiło.
Tutaj mamy Max Factor podkład i serum w dwóch odcieniach. Beige 55 i Golden 75. Idąc dalej, to mamy krem na noc Yves Rocher na zmarszczki. Auciu. Kolejny to jest krem z 30 olejkami. To jest taki, to jest ten. Dalej mamy też dla mężczyzn. Jakiś krem nawilżający po opalaniu, przed opalaniem, czy po prostu taki jakiś. Tutaj mamy krem do twarzy też z Yves Rocher i akurat te kremy mają tutaj świadectwo Ecocertu i tu jest krem stymulujący, nawilżający. To jest ten Bio coś tam. I przedostatnia rzecz to mamy krem na noc. Chyba kontrolujący sebum, jeśli dobrze sobie to wszystko tutaj przetłumaczyłam. I już ostatni to jest Dermacos, krem matujący z bioaktywnym wyciągiem z borowiny. Skóra trądzikowa, tłusta i mieszana. I to jest ten produkt. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wymiankę. Jeszcze Wam mogę pokazać ten lakier, który mam teraz na paznokciach. Tak jak mówię, to nie wygląda zbyt dobrze, bo tylko chciałam sprawdzić, jak on będzie wyglądał. I to jest taki lakierek w odcieniu, zaraz Wam powiem, Kiss Me on My Tulips. W ogóle nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy nie. Ale napiszę Wam wszystko pod spodem, więc jeśli będziecie zainteresowani, będziecie mogli sobie sprawdzić w Google. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film nie był za długi, że nie był nudny. I zapraszam do następnego. Pa! Pa!